Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Co roku czekamy na tą imprezę, na te Mistrzostwa Polski Wyższych Seminariów Duchownych, dlatego że to jest spotkanie sportu, spotkanie wiary i no my się cieszymy, że te seminaria się zjeżdżają i w tym roku jest ich tak dużo i że oprócz tej gry przy stole znów będą zawiązywały się nowe przyjaźnie seminaryjne, będą mogli dzielić się swoimi wrażeniami z tych mistrzostw. To mają być przyszli dobrzy duszpasterze i mają zarażać młodzież wiarą, sportem, taką radością życia. I myślę, że to jest istota sprawy. Dlatego uważam, że wszyscy, którzy tu przyjechali na mistrzostwa, to są już wygrani.
To jest po pierwsze ważne dla naszej wspólnoty, ponieważ seminarzyści też mogą sami się między sobą zintegrować, poznać swoje słabości, poznać też swoje mocne strony, je kształtować. Wspólne doświadczenie sportowe uczy cierpliwości, uczy pewnej też takiej stałości, jest to też pewna próba charakteru. Ale też w takim sensie ogólnopolskim jest to dla nas i dla seminarzystów ważne doświadczenie z tego względu, że mogą poznać się z kolegami z innych diecezji, co potem może się okazywać pomocne w przyszłej pracy duszpasterskiej, żeby podejmować też i na parafiach, i w diecezjach jakieś inicjatywy międzydiecezjalne w kontekście duszpasterstwa młodzieży, czy w innych gałęziach duszpasterskich już w parafiach.
Przypomnę, mamy 3 mecze plus gra podwójna i oczywiście najlepszy zawodnik. Jest w tym też trochę taktyki, trzeba ustawić sobie tak, jak tam wam pasuje, kto jest najlepszy, kto jest słabszy. Myślę, że sobie poradzicie. Życzę wszystkim powodzenia i przede wszystkim fajnej zabawy. Brawa dla was wszystkich.
Rozgrywki, te mistrzostwa kleryków w tenisie stołowym są wielkim świętem tego seminarium, bo nasze seminarium od 27 lat już organizuje te mistrzostwa i co roku właśnie do Częstochowy zjeżdżają się klerycy z różnych seminariów, dlatego jest to dla nas wielkie święto i zaszczyt, że to my możemy te mistrzostwa organizować. No i cieszyć się, że właśnie przyjeżdżają do nas koledzy seminarzyści z całej Polski. A jeśli chodzi o grę i chęć wygranej, no to wiadomo, że każdy ma apetyt na wygraną i u nas jest tak, że od początku roku zaczynamy trenować, bo wiemy, że te mistrzostwa są przeważnie listopad, może początek grudnia, ale najczęściej w listopadzie i dla nas te właśnie pierwsze 2 miesiące są związane z tym wydarzeniem. Trenujemy, przygotowujemy te mistrzostwa, szukamy sponsorów, no, załatwiamy wszystko, co trzeba załatwić w związku z organizacją tej imprezy.
Tu jest wspaniała atmosfera. W ubiegłym roku była trochę mniejsza ilość, ale w tym roku znów dużo jest, 14 zespołów. Tylko przyklasnąć i rektorom, że wspierają sport, to jest bardzo ważne. Tutaj też mogą, na pewno co niektórzy zobaczą, jak i koledzy grają i będzie to taka, można by powiedzieć, cel, że za rok się muszę poprawić, żeby być lepszym. Ale moja dewiza na sport jest taka, nieważne zwycięstwo, ale ważne uczestnictwo.